Umiłowani w Chrystusie Panu, to już trzecia niedziela od tej radości wielkanocnej. Dzisiaj szczególnie bliski nam ten dzień zmartwychwstania. Także i przez cudowne znaki przyrody byliśmy jakby osłabieni. Już nawet często mieliśmy dość tej pogody. Już myśleliśmy, czy to już będzie tak zawsze. A dzisiaj taki piękny poranek, jak Wielkanoc, jak zmartwychwstanie, które było najpiękniejszym porankiem. Chrystus pokonał śmierć, pokonał szatana, pokonał grzech i wstaje z grobu, mimo tego, że już był w nim przez 3 dni. Spełnił to, o co Ojciec go prosił, żeby ludzi wybawić od grzechu, żeby na nowo ich uczynić dziećmi Bożymi, żeby na nowo dać im szansę zmartwychwstania na życie po śmierci. Przed wypadkiem 17-letnia Ania była przeciętną, miłą, wesołą dziewczyną. Żyła beztrosko pod opieką rodziców, chodziła do szkoły. Zakochała się już w chłopcu, o którym mówiła, że będzie jej mężem. Ale marzenia jej legły w gruzach, gdy pewnego razu skacząc do wody uderzyła głową o coś twardego i po prostu pękły dwa kręgi kręgosłupa, co spowodowało paraliż i rąk, i nóg. Zaczął się dla niej okres buntu i rozpaczy. Była bliska samobójstwa. Leżąc nieruchomo, we wszystkim zdana na innych, bez przerwy pytała, jak Pan Bóg mógł do tego dopuścić? Dlaczego właśnie ja? Jaki teraz mój cel życia?
A potem powoli zaczęła czytać Biblię. Zaczęła również swoje cierpienie rozumieć z wiarą w Boga jako czas próby. Zrozumiała, że Bóg wybrał dla niej spośród wielu możliwości życie człowieka sparaliżowanego. Zrozumiała, że nogi, które nie mogą chodzić, i ręce, które nie mogą nic robić, są jakimś znakiem, jakąś nitką, która wspaniale się łączy z Bogiem według Jego planu. Różnych sposobów Pan Bóg używa, aby pogłębić nasze życie duchowe, aby zbliżyć się do siebie, bo człowiek jest krnąbrny. Często chciałby inną drogę wybierać niż Pan Bóg mówi. I mówi, ja sam wiem najlepiej, co mi potrzebne jest w życiu. Oczywiście taki sposób Bożego działania jest bardzo trudny do zrozumienia i do zaakceptowania. Dzisiejsza Ewangelia właśnie opowiada o dwóch uczniach, którym trudno było zrozumieć i zaakceptować sposób Bożego działania. Zdążali z Jerozolimy do Emaus i w drodze rozmawiali o tym, co ostatnio się tam wydarzyło. O pojmaniu Jezusa, o Jego niesprawiedliwym sądzie, o męce, o śmierci na krzyżu. Ewangelia mówi wyraźnie, że ci uczniowie byli rozgoryczeni tym, co się stało, załamani, bo oni przecież traktowali Jezusa Chrystusa jako przyszłego króla. Byli przecież w niewoli rzymskiej. A który naród chce być w niewoli?
I dlatego chociaż wiedzieli, jak wiele dobra czynił duchowo ten, który już nie żyje, to jednak nie mogli zrozumieć, że przecież On miał być ich wybawcą z niewoli. Ale nie wiedzieli, że On miał być zbawcą duchowym. I dlatego, kiedy zobaczyli tego nieznanego człowieka, który szedł w tym samym kierunku i pyta, o czym to tak z wielkim przejęciem rozmawiają, zaczęli mówić: ty chyba jesteś jedynym, który nie wie, co się tam w tych dniach stało w Jerozolimie. I zaczęli opowiadać. A Pan Jezus, bo to On, nagle im mówi: o głupi i leniwego serca, którzy nie chcecie zrozumieć Pisma Świętego. Każda księga Pisma Świętego mówi o tym, że ten Zbawiciel miał cierpieć, że miał życie oddać, aby ludzie mieli pełnię życia. I przez proroków wszystkich zaczął Jezus im opowiadać. Tymczasem już byli blisko domu, a On chciał jeszcze dalej iść, ale go przetrzymali. Widać, zdobył ich zaufanie. Widać, że jakaś kapka nadziei, że to nie cały koniec. Zostań z nami. Dzień się kończy. Jutro pójdziesz dalej. I tam dopiero ich oczy zobaczyły, kiedy pobłogosławił chleb, kiedy rozdawał im, ich oczy się otwarły, poznali Go. To był Jezus, ale On nagle zniknął. Drodzy bracia i siostry, ile razy my też spodziewamy się wielkich rzeczy i z naszego życia, i z naszych sukcesów, i z biznesów, który nam się tak dobrze powiedzie.
A Pan Bóg ni stąd, ni zowąd czasem swoje 3 grosze wstawia i całkowicie zmienia nasz plan. Buntujemy się. Ja chciałem po swojemu żyć. Mnie wcale teraz, jak widzę, niepotrzebna jest modlitwa, mnie niepotrzebna wiara, bo ja tu widzę, w czym mam interes. I rzeczywiście jakiś czas nawet nam się układa. A potem ni stąd, ni zowąd wszystko bierze w łeb. Kiedy ten interes już nie przynosi odpowiedniego zysku. Kiedy nagle tracimy zdrowie. Kiedy nagle nie układa się nam w życiu małżeńskim. Kiedy nagle czujemy, że przez ten biznes żaden człowiek nas już nie kocha, nie lubi, bo zazdrości, bo nie życzy. I wtedy dopiero przychodzą te chwile, kiedy myślimy, i po co żyć? Tak jak ta dziewczyna sparaliżowana. Na szczęście, nie wiem, czy ona sama, czy może rodzice podsunęli jej Pismo Święte. A ona najpierw, możliwe, że tylko, że czasu miała za dużo, zaczęła czytać, a potem wejść coraz to bardziej w te wielkie wydarzenia, które zaczęły ją interesować i w których zobaczyła, że cierpienie szczególnie jest miłe Bogu, bo On za nas cierpiał i za grzechy nasze wynagrodził właśnie przez swoje cierpienie, nie przez swoje wielkie sukcesy. I że każde życie ma sens. I dlatego zachciało jej się żyć. Także i nam dzisiaj mówi Chrystus. Znów musimy żyć wiarą. Znów musimy zobaczyć Jezusa, chociaż czasem ta twarz będzie zmęczona od długich podróży. Chociaż będziemy rozczarowani z powodu naszych słabości, z powodu czasem nawet złych ludzi. Z twarzą okrytą potem śmiertelnej udręki będziemy mogli zobaczyć Chrystusa. Z twarzą skrwawioną i oplutą, wykrzywioną z bólu, z twarzą zastygłą po śmierci. I za każdą z tych twarzy musimy rozpoznać Syna Bożego. Czy my naprawdę Go już rozpoznaliśmy? Gdy Bóg w Jezusie przyjął twarz ludzką, człowiek w Jezusie przyjął twarz Boga. Ale trudno Go nam zobaczyć. Trudno Go nam zobaczyć. Szczególnie kiedy tyle duchów złych wokół nas krąży i chcą od Boga nas oddalić. I chcą pokazać w świecidełkach świata, że tu jest sens życia, tam jest nasze zbawienie. I wtedy człowiek zaczyna błądzić. I wtedy jakże popełnia wiele złych uczynków i jak wiele błędów popełnia, nie myśląc nawet o tym, bo wybrał zły cel dla swojego życia. Posłuchajmy Ludwika Jerzego Kerna, już nie żyje, ale wspaniały to satyryk, który opisuje, jak my jesteśmy niedoskonali jeszcze w naszym życiu, w naszych wyborach, w naszej miłości bliźniego. Może ktoś z nas odnajdzie się tutaj w tej krytyce, którą on przekazuje. Myślę, że nikt się nie pogniewa, że ksiądz takie rzeczy cytuje, bo trochę jest prawdy w nim. Chorze dziewczę płacze, konik nóżką grzebie, Polacy od wieków twardzi są dla siebie.
Francuz Francuzowi funduje ślimaka, a Polak najchętniej podgryza Polaka. Hiszpanowi Hiszpan gra na tamburynie, a Polak podkłada Polakowi świnie. Włoch tak kocha Włocha, jak pawica pawia, a Polak Polaka do wiatru wystawia. Anglikowi Anglik robi przyjemności, a Polak Polakowi przykrości, zazdrości. Konik nóżką grzebie, płacze dziewczę Boże, chorze, przepraszam. Polak do Polaka z pyskiem albo z nożem. Rzadko Polakowi Polak dobrze zrobi. To już takie nasze narodowe hobby. A tak by się chciało wstawić do czytanki, że Polak i Polak to są dwa bratanki. Może niewielu z nas coś sobie będzie zarzucać, ale warto zastanowić się, czy naprawdę ja kocham bliźniego. I to nie tylko tego, który jest mi miły, serdeczny, młody, piękny, ale i tego, który jest moim wrogiem, który przeciwko mnie występuje, który często nogę mi podkłada, który na mnie donosi fałszywie. I wtedy okazać mu, że go kochasz? Tak Jezus nakazał. My chcemy żyć swoją Ewangelią, a nie Ewangelią Chrystusa. I dlatego te podziały, ten stąd, ten stamtąd, ten lepszy, ten gorszy. Z tymi będę trzymał, a tych będę nienawidził. Partię taką będę wywyższał, a tamtą chcę pognębić. Patrzcie, ile jest u nas jeszcze tego zła. Dlatego, że nie żyjemy Ewangelią. Dobrze, wy jesteście jeszcze w Kościele. Słyszycie Słowo Boże. I dlatego jeszcze różnicę pomiędzy dobrem a złem widzicie. Ale ci, którzy przestali już wierzyć, przestali chodzić, I tylko świecidełka czytają, a nie Ewangelię, a nie dobrą literaturę. Jak oni mogą dobrze postępować? I dlatego trzeba powrócić do tego, co jest piękne, prawdziwe i co jest Boże, bo tylko On najlepiej może nami rozporządzać. Więc zastanów się jeszcze, kiedy zaczniesz naprawdę dobrze żyć, wydawać dobre owoce, regularnie się modlić. Kiedy przestaniemy się kłócić o byle co? Kiedy przestaniemy się unosić pychą? Wszystkie rozwody teraz to jest pycha. Ja nie ustąpię. Nie będziesz rządził mną. Ja sobie znajdę lepszego, lepszą. Nie patrząc, jaka krzywda dzieciom. Kiedy oduczymy się posądzać? Choćby ktoś najlepszy uczynek zrobił, ale my sądzimy, dlaczego on to zrobił. On tam ma jakiś ukryty cel. A dlaczego nie umiem powiedzieć? Wspaniały człowiek. Naprawdę tyś to dobrze zrobił. Nie potrafimy drugiego pochwalić nawet. Dlaczego nie wypełniamy sumiennie swoich obowiązków? I to tych wobec Boga i wobec ludzi. Rozpoznajmy, nie jak ci dwaj uczniowie dopiero przy końcu Jezusa rozpoznali, ale my rozpoznajmy Go na co dzień, w twarzach ludzkich, w twarzach cierpiących, w twarzach dziecka. Ile zła czynimy dzieciom jako dorośli, jako rodzice. Czasem nawet nie myślimy, czy to dziecko powinno chodzić na religię, czy nie. Czy powinno chodzić do kościoła, czy nie. A może mu to niepotrzebne. A dzisiaj młody człowiek bardzo łatwo zaszczepia Życie kanapowe. Jak to Ojciec Święty mówi. Wyjdźcie z tych kanap. Idźcie do życia. Nie siedźcie tylko na kanapach. I nie mówcie, że źle jest. Ale zacznijcie żyć pełnią życia. Troską o rozwój wiary, o rozwój życia rodzinnego, o rozwój życia z bliźnimi. Bądźmy aktywni, jak Chrystus, który nawet do ostatniej kropli krwi żył nie dla siebie, ale dla nas. I my żyjmy dla drugich, a będziemy także szczęśliwsi i zadowoleni bardziej. Amen.